Hej kochani, witajcie w kolejnym drapingu na kanale Trolla. Dzisiaj wam pokażę coś ekstra. Mam dwie takie zdrapki, które już na moim kanale były. Jedna kosztuje 100 koron, a ja wam pokażę mały patencik, jak oszukać te norweskie lotto i jak zrobić, znaczy ja wam tego nie pokażę jak, ale wam gwarantuję, że ja coś wygram. Tu i tu. Mam dwie zdrapki, to są oryginalne zdrapki z kolektury norweskiej. Tutaj nie ma żadnej lipy, żadnego oszustwa. Oryginalne zdrapki, sobie ich sam nie wydrukowałem. Są kody kreskowe, wszystko się zgadza. I ja wam mówię, że i w tej, i w tej coś dzisiaj wygramy. Także zapraszam na krótkie intro i po intrze drapiemy. No dobra kochani, możemy przejść do drapanka tych zdrapek. Ja, tak jak już wam mówiłem wcześniej, jestem pewny w 100%, że i w tej, i w tej coś trafię. Tylko od razu wam mówię i was proszę, abyście nigdzie tego filmu nie zgłaszali do Norwegii albo do tych norweskich lotto, czy gdzie tam się to można zgłosić, żebym po prostu nie miał żadnych problemów. Tutaj jest tabela wygranych. Tak to wygląda. No i mamy tutaj dość sporo do drapania. Mamy zdrapkę grę numer 1. Tu musimy znaleźć trzy takie same kwoty. Tutaj zdrapujemy i znajdujemy dwa takie same chyba wyrazy. A no, mamy albo dwa balony, albo dwa ciastka, kakę, albo dwa prezenty. To daje nam 10 tysięcy. Tutaj mamy grę numer 3 i tu musimy zdrapać trzy takie same symbole, żeby wygrać. No i gra numer 4, tutaj szukamy tych symboli, które są w tym tutaj, tej małej legendzie. No i najlepiej diamenty. 12 diamentów daje nam aż ćwierć miliona. Także dobra, zobaczmy. Także jakby co, to jest nasza tajemnica. Cichutko. I szukamy. Gra numer 1. Szukamy trzech tych samych kwot. Mamy stówkę, 250 tysięcy, stówkę po raz drugi, 200 koron, 250 tysięcy po raz drugi, 200 koron po raz drugi, także ładnie to wygląda. Słuchajcie, mamy trzy liczby po raz dwa i jeszcze trzy szanse. Mamy 1000, 500 i 10 tysięcy. No niestety ta pierwsza gra jest nietrafiona. Oj, trochę mi kamera się poruszyła. Przechodzimy do gry numer 2 i tutaj szukamy wyrazów. Dwa napisy dają nam premię. Dwa te same napisy. Mamy kakę, czyli ciasto i konfetti. No niestety tutaj też mamy puściutko. Przechodzimy do gry numer 3 i tutaj szukamy trzech tych samych symboli. Czyli mamy kokardkę, skrzynia skarbów i róże. Dobra. Czapka, czapka i czapka. Tak jak mówiłem, będę miał zdrapkę trafioną, a nawet dwie trafione. Konieczynka, ale gramy dalej. Zobaczymy, może będzie coś jeszcze więcej. Konieczynka, tu musimy mieć trzy te same, tak? Mamy nutkę, nutkę i czapkę. Róża, róża i skrzynia skarbów. Dobra, przejdźmy teraz do gry numer 3. Muszę trochę przełożyć kamerę. O. I tutaj szukamy symboli. Mamy serduszko. Najmniej musimy mieć 7 tęczy do tej najniższej premii, która wynosi 500 koron. Mamy drugą tęczę. Jest motylek, motylek, świeczka, motylek, kwiatek, diamont. No, tych motylków tu trochę się nazbierało. Zaraz policzymy. Diamencików niestety nie będzie na pewno. Jedyna opcja to motylki. Rad 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, 8 motylków, a musieliśmy mieć niestety 10. I tutaj nic innego raczej nie ma. Dobra, ale mamy chociaż tą premię tutaj jedną, którą mówiłem, że będziemy mieli. I przechodzimy do drugiej zdrapki. I tutaj też będzie premia. Mówię wam to, ja to wiem. Ok, lecimy dalej. Pierwsza gra. 50 tysięcy, 25 koron, 25 koron. Tutaj szukamy trzech tych samych kwot. 200, 1000, po raz drugi, 25. Tak jak mówiłem, mamy 25 koron już w tej pierwszej grze. Ale lecimy dalej, bo coś tu jeszcze może być. Mamy 5000 i 5000 po raz drugi. Tu już więcej nie ma. Dobra. Idziemy do prezenciku.
Mamy konfetti i jubel. Ej, właśnie, tutaj jest więcej, ale jaja, a ja tam w tamtej zdrapce za mało zdrapałem. To są 4 wyrazy, a nie 2. Tu mamy jeszcze balon i prezent. Także musimy wrócić do tamtej starej zdrapki. Czekajcie, bo ja tutaj trochę za mało zdrapałem. Uwaga. Mamy jubel i balon. Tak czy siak nic tutaj nie ma. Dobra, przejdźmy do tej. Tutaj w prezencie było pusto. I teraz tu. Mamy dropsik, cukierek, cukierek i słoneczko. Muzyka, muzyka, muzyka! Jej! Mamy tutaj dwie premie. Tu mamy 25 koron. I będzie coś tutaj jeszcze. Mamy skrzynię, skrzynię i skrzynię. Ekstra! Tutaj będzie jeszcze więcej. Róża, róża, kartka walentynkowa. Gwiazdka, gwiazdka i kartka. Także tu mamy dwie premie i tam jeszcze jedno ekstra, ekstra to wygląda. Okej. Szukamy symboli. Ale mnie trochę katarek męczy. Mamy motylek, tęcza, kwiatek, motylek, świeczka, diament. Dobra, zdrapię wszystko, potem policzymy. Tak będzie chyba lepiej. No i okej, patrzmy, co my tu mamy. Mamy tęczę, jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Niestety musimy mieć minimalnie 7. A tutaj już nic innego raczej nie będzie. Niestety. Także jak widzicie, nie myliłem się. Mam dwie zdrapki trafione. Czyli coś chyba w tym jest. <laughs> A ja wam mogę powiedzieć, jak to zrobiłem. Tararara, ale nad tym pomyślę jeszcze. Najpierw sprawdźmy, co myśmy tutaj wygrali. Mamy nutki i skrzynię skarbów do odkrycia jeszcze. No to sprawdźmy najpierw nutki. I tutaj mamy 50 koron. I uwaga, uwaga. Skarb, skrzynia skarbów, 25 koron. Czyli zdrapka nam daje stówkę. Tu 50 i tam 25 i tu 25, czyli stuwa. Fajnie. Ale mamy tu jeszcze jedną zdrapeczkę.
I tu mieliśmy te czapeczki. Trzy czapeczki. Trzy czapeczki. Sprawdźmy, co tam nam się ukryło. No, 25 koron. Najniższa, jaka mogła być wygrana. Ale dwie zdrapki trafione. I teraz pewnie główkujecie się, jak on to zrobił? Jak on wiedział, że dwie zdrapki będą trafione? No to jest dość ciekawe. <laughs> Ja wam już dzisiaj dziękuję. Może w przyszłym odcinku wam powiem, jak to zrobiłem. Główkujcie, co tu się mogło zadziać. <laughs> Ja wam dzisiaj już dziękuję za uwagę, czekam na wasze komentarze oczywiście. No i pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej, pa!